Uwaga, wszyscy komandosi do tyłu, do tyłu! Bardzo uszkodzony tutaj. O, o, arta niszczy wszystko. O, cały budynek, wszyscy Niemcy o, muszą przebiec przez ogień teraz jeszcze. O, nikt nie przeżyje. Tu <laughs> jeszcze arta. O, masakra. Ostrzał, wszyscy giną. Ju, wszystkie, cała artyleria niemiecka jest tutaj niszczona. Dwa Churchille jeszcze przyjeżdżają. A więc kolejne przygody z Company of Heroes trzy. A dzisiaj mamy młotkowanie na potęgę. cztery na cztery od G T G T w składzie w oazie, czyli najnowszej mapce właśnie cztery na cztery. Wszystkie <laughs> wojska brytyjskie. I pewnie każdy jeszcze weźmie australijską obronę, niech zgadnę. No ale dobra, zostawcie jakąś łapkę w górę i zobaczmy, co, na czym będzie polegać młotkowanie. No i zaczyna nam się bitwa. A grają dla nas tak, G T G T jako Brytyjczycy i australijska obrona ma do wyboru ciężkie, o proszę, już australijska obrona i sekcja australijskiej piechoty została tutaj wybrana. Metabolic jako też Brytyjczycy, australijska, powietrzno-morska, ciężka pancerna, Space and Jesus. Kosmiczny Jezus jako też australijska z lekką piechotą już wybraną. I chyba to miał tak, Misterk, Misterk. Z powietrzną morską, co ciekawe, wybraną. I po stronie niemieckiej trzy razy Afrika Korps z polową wywiadowczą. O fuck, radiolatarnia już tutaj zrobiona. Gustavo jako Wehrmacht szturmowy. Salomon Raz jako Afrika Korps włoska piechota. I Teddy Cox, Coxu Boxu, polowa wywiadowcza grupa bojowa. Mamy sporo zdecydowanie tutaj nowych grup bojowych. No na takich odległościach to Australian, zobaczcie, pół zdrowia ich to kosztowało zbudowanie specjalnego umocnienia muru Sangara, czyli fajnych takich właśnie tutaj cegiełek, worków z piaskiem, z jednej strony świetna osłona, z drugiej wróg nie może z niej korzystać. Na górze transporter, tylko czy nam się szykuje Clown Car? Chyba ta, ta jest, od razu miotacz ognia, Flammenwerfer. Vickers, patrzcie, nie może tutaj dobrze się rozłożyć. I jest już miotacz ognia. O, ro, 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 ro. I dawaj teraz tą serią. No Vickers. I w ten pancerz. I rozwaliło go. Bardzo dobrze. Niemcy się tędy nie przedrą, ale na górze zajęli teren. Niebiescy, pokażcie się tutaj, co wy wybraliście. Jakieś specjalne rzeczy? Nie. Hmm. Ajajaj, tutaj wydaje mi się, że jednak te oddziały mogły podbiec, żeby właśnie linia nie została odcięta. Australijska piechota skuteczna na... No, w teorii na średnim dystansie, tak przynajmniej mówili w filmiku. Uuu, tutaj jak fajnie zrobiony mister Rak, czy jak mu tam mister R K K. Wybrał sobie właśnie tą powietrzną morską i nadwyżki zaopatrzenia, czyli tańsze składy, jak i również właśnie punkty kontrolne, te co dostarczają zasoby ludzkie, można ulepszyć na wysunięty szpital, czy tam lazaret nazwijmy to po prostu. No co to? Na dole tutaj jakiś oddział. O, grenadierzy ulepszeni na M P czterdzieści. No, sekcja dawaj, jest, jest jeden zdrowia. Nie udało się ich odstrzelić. <laughs> Ci w ogóle tu zablokowali tą ucieczkę. Muszą lecieć naokoło. I z L K M-ikiem.
Panie sierżancie.
The enemy have taken our territory.
O, pięknie, moździerz załatwiony. <laughs> Jeszcze musiałem położyć, nie? I ucieka po prostu. <laughs> Tutaj, uuu, panzergrenadierzy rozłożyli radiolatarnię, ale jest to radiolatarnia wywiadowcza, czyli taka, która kamufluje jednostki oraz wykrywa przeciwników w mgle, w mgle wojny, czyli tu widzimy właśnie taki debuff.
We can now construct Bishop self-propelled artillery.
To jest to, że przeciwnik widzi ich na minimapie.
Preparations have already begun.
Czy są jakieś właśnie jednostki tutaj zwiadowcze? No ciężko powiedzieć. O, ale stanowisko z C K M rozwalą wszystkich.
The beggars are threatening a munitions point.
O, bardzo słabo to poleciało. Ci grenadierzy też nie wiem, czy panzergrenadierzy czego tu szukają. Transporter też zostanie unieszkodliwiony. Mamy gości z boysami. Na górze też Amerykanie, znaczy, Brytyjczycy coraz bardziej się wbijają. A środek praktycznie totalnie niezagrożony. Rozłożone tutaj wszystko. Milki, nawet jakieś brytyjskie, dwufuntówka już jedzie. I ciekawe, czy ta latarnia zostanie jakoś tutaj znaleziona.
We've lost a sector.
Mamy dwufuntówkę, uwaga! <laughs> Patrzcie, jak ona szybko przoduje. I Lodyn. I jeszcze jeden strzał, brakuje nawet ten małokalibrowa broń. No dawaj jeszcze jeden, da, odwracaj się, no co ty robisz? Czemu ten
The enemy is trying to take a point from us.
trafił w murek, ale nie fart. Dwa miotacze ognia zadają oczywiście olbrzymie obrażenia dla Vickersa. O, jeszcze jedno miotnięcie, ale nie, zostali wszyscy przyszpileni. Ale fart, ale tutaj fart dla jednej i drugiej strony.
Bishop twenty-five pounder carrier.
Tutaj mamy zrzut komandosów. W samo miejsce, gdzie są dwa działa piechoty, rzut granatem. I, ale nie do końca trafiony i sami musieli się wycofać.
We're losing a fuel point.
Radiolatarnia została znaleziona i zniszczona. Tutaj <laughs> ten punkt nawet, żeby nie został zdobyty, to go umocnili Brytole.
Claimed a sector.
Stanowisko z C K M właśnie ciągle pod ostrzałem trzech dział piechoty. Stary, czy ty coś tutaj ci się... Cztery! Cztery działa piechoty nawet, Boże święty, no... Poleciał totalnie wsparcie. Moim zdaniem nie jest to najlepszy wybór. Wystarczy, że coś go właśnie już tak niewiele brakuje, nie? Żeby Brytole mieli zaraz jakieś jednostki pancerne i oni zraszują i wszystko zniszczą. Albo użyją jakiejś umiejętności i też wszystko rozwalą. I mamy właśnie siedemnastofuntowa zbudowana pięknie. Tylko pytanie brzmi, czy to w ogóle coś przyjedzie kiedykolwiek, bo na razie Niemcy rozłożyli się, nie kontrolują większości punktów zwycięstwa na dole, mogą tutaj szykować jakiś atak, no ale dużo te działa piechoty, patrzcie jak tu wszystkie rozłożone. Jezu święty, jaka salwa leci, nie? Wszystko tutaj. No i co? Góra zabezpieczona. Tutaj też... A, rozwalili ten lazaret w końcu jednak. No ta siedemnastofuntówka raczej za długo tu nie przeżyje. A po boku Wirbelwind. <laughs> Dwufuntówka. O!
Bishop artillery carrier and crew on standby.
Zobaczcie, jakie to malutkie obrażonka bije. Silnik uszkodzony. O, teraz dwufuntówka może się wykazać. Jeszcze jeden granacik przeciwpancerny. Ajajaj, i niestety trochę tutaj wydaje mi się, że mogłaby się obrócić bardziej o w tę stronę, żeby ten taki, o, stąd dotąd ten kąt, perymetr pilnować. O, tu, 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 ale to młotkują. I coś tu zostało zniszczone. Transporter z flag.
Ale to jest naprawdę ta studnia tutaj jakimś cudem przeżyła. O, kontrostrzał. I chyba działa piechoty się wycofują. Tutaj on też wszystkie zasoby ludzkie jakie może.
We're losing a capture point.
A, bo Bishop nawala, G T, o właśnie, ogarnął sobie własną art-, kontrartylerię. I jednostki od kosmicznego Jezusa. O, ptu, piękny strzał. Wchodzą z Lee Enfield z celownikami dla australijskiej piechoty. Świetnie wzmocnione. Tutaj wtedy ich skuteczność na dalekim dystansie. O, neutralizacja jedna, neutralizacja druga. A jeszcze z tą ich umiejętnością snajperstwa, wyjątkowa zdolność dla australijskiej piechoty, to już wszystko można tutaj rozwalać. No i to jest tyle. To były twoje wielkie działa piechoty. O nie, jeszcze się nie poddaje. On jeszcze ma plan. Komandosi, uwaga na miny, tylko... O nie, bo ty jedzie Goliat. Uwaga, wszyscy komandosi, do tyłu, do tyłu. Co tu się... Nie. Ale wszystkich rozwaliło, nie zauważył. Ale jaja. Kurczę, to nie wiem gdzie on nie, nie miał w ogóle gdzie indziej gdzie patrzeć i stracił takie coś, zrobił jaja. A, słabo.
The ability is ready for use.
Zielony tutaj ten nie popisał się ani trochę. Jednostki właśnie tutaj tej australijskiej piechoty mogłyby spróbować się pokusić o neutralizację tego punktu. Znaleźli tymczasem działo piechoty kolejne, bardzo ładnie odstrzeliwane. Też bunkier tutaj jest i chyba zrzut kolejnych komandosów. Transporter, patrzcie nawet jak transporter obrywa jego gówno pancerz. Nie jest w stanie przetrzymać tego. Tutaj ta radiolatarnia ciągle jej wykrywa, ale zabezpieczyli punkt.
Commencing ability.
Na dole ten Wirbelwind naprawiony, powiedzmy, stąd już nikt nie atakuje. Ten metabolik też trochę zbyt defensywnie mi się wydaje. Wszystkie siły trzyma tutaj. Czemu nie bardziej w tym miejscu, skoro góra jest chroniona przez Space Jezusa, nie? Dziwne, dziwne. Naprawy polowe. A co to za ostrzał z Bishopka? Na górze Panzer trzy. I ostrzał z Nebelwerfera.
Me has it.
Rakiety zapalające. Wszystkie jednostki w budynkach muszą uważać. Na szczęście nikt nie był tutaj w środku. O Jezu. <laughs> Jaki deszcz. Patrzcie na to. O, wszystkie lecą pociski. Tą biedną... O, właśnie już zniszczyli. siedemnastofuntówka zniszczona. Bishop. Kontrostrzał. Oni od razu się wycofują. Tu tylko jednostki piechoty mogłyby to zniszczyć tak naprawdę potężnie, bo Bishop jest zbyt powolny, zbyt niecelny. Uuu, to jest sławne ostatnie słowo. Uuu, granaty zastosowane. Metabolik wreszcie wchodzi, jego oddziały mają L K M-y, neutralizują jedno działko. Tutaj ta trzydziestka zadaje dużo obrażenia, ale została wymanewrowana i już teraz jest tylko rozwalenie jednostek piechoty. Mam jakieś za późno oczywiście zrzucony ten ostrzał, to jest od... To to będzie właśnie Kasia Afrika Korps, to będzie ty, artyleria naprowadzana, tak właśnie to śmieszna rzecz, która właśnie coraz bardziej bombarduje dany sektor, znaczy dany sektor, dany właśnie tutaj punkt.
Artillery carrier and crew on standby. The ability is ready.
O, cały domek się może rozpaść, o, w ostatniej chwili udało mi się uciec. Tutaj mamy też jakieś bomby zrzucone i spieprzają, ale Niemcy cały czas muszą oddawać pole, nie? W takim rozrachunku. Vickers rozłożony w środku, a i ta sekcja piechoty chyba się nie wycofa. Ciężki odwrót przez jeszcze wodę i <laughs> jak on skacze.
The Huns have three hundred points at the moment.
I jeszcze musi ominąć tutaj G T, jego y, artylerię Bishop. Na szczęście ma tak do, dobry pancerz przedni, że nie zadaje mu większych obrażeń ten Wirbelwind, ale <laughs> sobie podekspił chłopak trochę. Teraz artyleria się cofa, kolejne działo siedemnastofuntowe jest w produkcji. I na górze, no ten Brytol coś tu próbuje, ale Nie wychodzi to zbyt dobrze. Vickers zneutralizowany, a saperzy królewscy też dead. Co tu nadjeżdża? Pierwsza Matylda. O Jezu, jakaś artyleria. Muszą dokończyć budowę siedemnastofuntówki. Dawaj i zrobiona. Obracaj się, stary. I jeszcze go nie zniszczył. Boże, no powiedzcie, czy to warto budować? O, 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 <laughs> Dobra, jednak warto budować.
We have a surplus of command points, Commander.
<laughs> Na z kilometra jeszcze nie widząc go rozwalił. What the fuck. Mamy też czołg ciężki Churchill, ale zwyczajny, nie Black Prince. No, jeden na dwóch to nigdy nie jest mi nic miłego. Jeszcze w boczny pancerz obrywa.
Sector lost. Repeat, sector lost.
O, mamy piernięcie dymem i próba wycofania się. Czy mamy jakieś wsparcie? Mamy tylko haubicę, nie ma żadnego działa P P A N S. To nie wróży nic dobrego. Bardzo uszkodzony tutaj.
Understood.
O,
We have top men on it.
o, o, arta niszczy wszystko. Co tutaj mamy? To jest holowana haubica? Nie, to znowu jakieś tak, Afrika Korps musi tutaj zrzucać. Artyleria naprowadzana? Nie, to był ten punkt. Nie wiem, co to w sumie zrzuca takie bomby. Ale no jest to dosyć potężny ostrzał. Utrzymać linię, żeby tylko przetrwał to działko Bofors. A, to była sztuka! A, sztuka C W, właśnie zawsze mnie to trolują, nie? Zawsze ja, jakoś mi się to myli, bo to jest, nie wiem, wydaje mi się, że w Kochu dwa od razu to było słychać. Po prostu słychać sztukę zu Fuß, a tutaj nie słychać. Nie, chyba że ktoś, nie wiem, ja mam problemy ze słuchem, ale powiedzcie mi, czy kiedykolwiek słyszycie, że to sztuka zu Fuß? Ze sztuką zu Fuß, tak, tutaj cała ta artyleria jest w tym miejscu. No to jest taka zabawa w przepychanie linii, nie? O, G T też już sobie trzy artylerie tutaj Bishop ogarnął. Jedno działo zneutralizowane. Sztuka zu Fuß jest trafiona i zniszczona. Ostrzał rakietowy, tylko tutaj? W to miejsce? Dwa czołgi ciężkie Churchill. Tymczasem na górze dwa pancerze. O, o, ty, Goliatyn jedzie. A, z Kampionen. Dobra, Goliatyn będzie czekać, trzeba będzie o nim pamiętać. Mam go zaznaczonego na razie. Moim zdaniem te... O, ty, tutaj w ogóle. O, wjechali na minę. Jest bitwa pancerna, trzy pancery. Goliat ciągle tam siedzi. Zobaczmy, czy została użyta tutaj operacja Skorpion. Nie, burza ogniowa. Tylko że to jest bardziej na jednostki piechoty niż na pojazdy, więc nie wiem, czemu to zostało tutaj rzucone. Ale jedna z Matyld chyba to przypłaci życiem, tak jest. Druga została tutaj użyta. O, lecą bomby jeszcze, zielony. Co to będą bomby zapalające?
Report just in. Ready.
O, cały budynek, wszyscy Niemcy. O, muszą przebiec przez ogień teraz jeszcze. O, nikt nie przeżyje. To było <laughs> jeszcze arta. Ale pancery cztery wciąż są wśród żywych. Nie ma żadnej broni P P A N S. Haubica została zniszczona. Znowu jakieś piernięcie dymem. Za mało, za mało broni przeciwpancernej tutaj. Jeden się wycofuje, ale te dwa mogą ciągle bez problemu atakować naprzód. Tu jest dopiero sześciofuntówka. Pum. Dawaj, dawaj. Ale za dużo obrażeń. Matylda tylko dzięki swojemu grubemu pancerzowi jest tutaj w stanie jakkolwiek przeżyć. Ale tu mamy wjazd tymczasem na dole. Sztuka cofu została zniszczona. Mieliśmy jakiś przejazd. Ciekawe, jakie żniwo zebrał. Dwa czołgi ciężkie, jeszcze Humber ich tutaj wspomaga. O, medyczny pojazd. <laughs> And don't cry, noob. Co? Nie płacz, nubie? Czemu? Co, co tu się... Dla kogo on to napisał? Jakieś znowu jakieś nie, problemy psychiczne? O, co? <laughs> Brytyjczycy zajęli tutaj tą wło- no w sumie włoskie działo artyleryjskie, nie? O, jest. O, <laughs> O masakra, co zostało użyte ta artyleria, o to, zwiat artyleryjski, czyli samolot naprowadza jeszcze tutaj ostrzał, wszyscy giną, ju, wszystkie, cała artyleria niemiecka jest tutaj niszczona.
We are losing territory.
Dwa Churchille jeszcze przyjeżdżają, ja pierdzielę, wszystko, cała arta zostanie zniszczona.
We're losing a victory point.
Kolejne dwa te, no zwyczajne Panzer trzy to sobie może, nie?
Sector to the enemy.
Może sobie pomachać rączką i kupcie zrobić.
Victory.
Zesrasz się stara, nie rozwalisz dwa czołgi ciężkie Churchill.
Understood. We have top men on it.
I to jest rozwalony tutaj jeszcze przelot bomb zapalających, żeby tylko te działa nie mogły się wycofać.
Word from the front, our Australian infantry were killed.
Leciutko za daleko, myślał, że właśnie złapie je w tym odwrocie, ale tu też wszędzie te jednostki już ze sztabu muszą Niemcy strzelać. Został już tylko czerwony ze swoimi wszystkimi pancerami trzy. Czy Goliatem w ogóle żyje? Ty Goliat się wysadził gdzieś. Szkoda, że go nie widzieliśmy. Jezu, ten Grant od kosmicznego Jezusa. Ty nawet rozwalił jednego z pancerów cztery, ej. <laughs> To ten australijska piechota skampiona. Ona oczywiście nie ma żadnych możliwości przeciwpancernych, więc nie jest wskazane tutaj walczyć z piechotą, znaczy z pancerami w jej przypadku. I mamy nawet jeszcze czołg Archer, niszczyciel czołgów, też najnowsza, najnowszy nabytek australijskiej obrony. To jest, to jest beznadziejnie, dlatego nie lubię gier cztery na cztery. Słychać coś, coś się wie, ale nie wie się, gdzie to zleci. Tutaj jakaś neutralizacja. Właśnie cała lewa flanka jest odcięta i Matylda, oj nie stary, na tyle pancerów. Jeszcze z Funkpanzerwagen rozwalili tutaj chociaż ten transporter medyczny.
Damnation! The sector's in enemy hands.
Jak tam na dole, naprawy polowe mamy nad stację właśnie naprawczą, która pasywnie tutaj ma swoich saperów królewskich.
Archer tank destroyers are available.
Dużo broni przeciwpancernej, ale wyjechała za daleko. G T tutaj podróżuje swoimi jednostkami. Jezu, A cztery artylerię Bishop. G G, Nope in, in Steam. O, uwaga! Na jeden strzał, ale działo przeciwpancerne. Ale nie trzeba już, bo Niemcy składają broń. Ło. O Jezu, jeszcze go wykręciło, patrzcie jaką tutaj nóżki. <laughs> Piękne na koniec ujęcie. Dobra, tyle. Dziękujemy za uwagę, dziękujemy G T za wysłanie tej powtórki. Pamiętajcie, drodzy widzowie, o zostawieniu jakiejś łapki w górę i do następnego. Ciach.